Przestańcie zabijać gierki. Jest to inicjatywa, która poruszyła graczy na całym świecie i wzburzyła bardzo żywiołowe dyskusje na temat tego, czym są gry wideo. Czy posiadamy gry wideo, czy właśnie temat posiadania, temat licencji, temat zabijania gier, utrzymywania, zachowywania. Tak więc chciałbym tutaj dołożyć swoje pięć groszy, a raczej pewnie wyjdzie z tego całkiem pokaźny materiał, jakie ja mam obawy, jakie mam wątpliwości na temat tej petycji i czym ona tak naprawdę jest dla mnie ze strony gracza i ze strony dewelopera, ze strony człowieka, który tworzy gry. Ja się nazywam Artur Loska, jestem twórcą gier, co już mnie pewnie ustawia gdzieś w waszych głowach w tej dyskusji, ale chciałbym po prostu tutaj przyjść z otwartą kartą i chciałbym z wami pogadać o inicjatywie Przestańcie niszczyć gry. Widziałem już bardzo dużo materiałów na ten temat, widziałem już ożywione dyskusje na różnych grupach niezwiązanych też z grami. Widziałem, że polscy ludologowie się wypowiedzieli na ten temat, YouTube'owi ludologowie oraz zagraniczne kanały takie jak Pirate Software, który zasiał trochę fermentu w tej sprawie. Ale czym jest petycja Przestańcie niszczyć gry? Tak czytamy na oficjalnej stronie internetowej Unii Europejskiej. Celem tej petycji i tej inicjatywy jest zażądanie od wydawców, którzy sprzedają konsumentom w Unii Europejskiej gry wideo lub związane z nimi funkcje i zasoby do obsługiwania przez nich gier, bądź udzielają na nie licencji, aby pozostawiali wspomniane gry wideo w stanie funkcjonalnym umożliwiającym grę. Szczególnie ta inicjatywa ma na celu zapobieganie zdalnemu blokowaniu gier wideo przez wydawców przed zapewnieniem odpowiednich środków umożliwiających dalsze funkcjonowanie tych gier wideo niezależnie od wydawcy. W tej petycji głównie chodzi o to, żeby poruszyć temat, żeby Unia Europejska musiała się zająć tym tematem już jakby oficjalnie, już podjąć oficjalne kroki, przynajmniej oficjalnie przedyskutować, czym to się je. Temat zabijania gier wideo. Tutaj twórcy tej petycji opierają się na przykładzie gry The Crew, czyli gry Ubisoftu, która została tak naprawdę usunięta ludziom z kont. W pewnego pięknego dnia po prostu Ubisoft stwierdził, że nie będzie już wspierać The Crew i usuną ludziom dostęp do tej gry z ich kont, twierdząc, że gra jest tylko online i nie będzie już jej wspierać. Tak naprawdę jest, już będzie niegrywalna po wyłączeniu serwerów. I mieliśmy bardzo dużo takich przypadków gier online, które zostały po prostu ich serwery wyłączane, zostały, ta gra już nie była wspierana. Najczęściej tyczy się to gier usług i e, gier typowo multiplayer, gdzie wydawca po prostu przestaje wspierać serwery, nie mamy możliwości otworzenia dedykowanych serwerów, nie mamy możliwości jakby grania on, offline, czyli po prostu tracimy dostęp do tej gry. I ta petycja, jak dla mnie, rozpoczyna dyskusję, że to już jest dla mnie wielki sukces tej petycji, że rozpoczęła dyskusję o tym, Czym są gry wideo <laughs> w dzisiejszych czasach i czym jest posiadanie gry wideo, czym są licencje na gry wideo, czym jest dostęp do gier wideo i jak to wygląda. Bo tutaj podstawowy problem, jaki mamy, moim zdaniem, w dzisiejszych czasach z grami wideo jest to, że nie posiadamy gier wideo. Przynajmniej tych kupowanych cyfrowo. Jeżeli przeczytacie sobie regulaminy Steama, czy większości platform, bo jest jedna platforma, która się wybija tutaj na plus, porozmawiamy sobie o niej później, to my nie kupujemy gry. Tak naprawdę. My kupujemy do niej dostęp. Tak naprawdę Steam zastrzega sobie prawo, że może w każdej chwili nam ten dostęp do tej gry zabrać. Tak, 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 tak samo z innymi wydawcami, kupujemy do niej dostęp i oni sobie zastrzegają, że mogą nam dostęp do tej gry zabrać. Moim zdaniem tutaj się zaczyna największy problem i ten, ten problem jakby się rozpoczął od samego początku działania Steama, jakby rozwinięcia się cyfrowego marketu, że przestaliśmy mieć dostęp do swoich gier wideo. I tutaj jedna platforma się wyróżnia na in plus i to bardzo mocno in plus. Jest to G O G kropka com, czyli Good Old, Old Games, ale teraz jest to po prostu strona, która jest w grupie C D Projektu, gdzie możemy kupować gry bez D R M-ów, ściągnąć je na dysk, wypalić sobie, wrzucić na pendrive, cokolwiek i ta gra rzeczywiście jest nasza, ponieważ nie potrzebuje dostępu do internetu i rzeczywiście posiadamy tą grę. Chociaż cyfrowo, ale możemy ją wypalić, posiadamy ją. Na wszystkich innych platformach niestety jej nie posiadamy. Ta petycja ma na celu rozpoczęcie dyskusji, ale trochę w innym miejscu i tu mamy <laughs> chyba największy z nią problem, bo ogólnie za chwilę sobie przejdziemy przez Frequently Asked Questions, bo tam są, tam jest kilka punktów, z którymi mam, mam wątpliwości. I z całą tą dyskusją nie mam problemów, bo trzeba ją zacząć. Są różne praktyki, które stosują wydawcy, które są po prostu ewidentnym dymaniem nas na pieniądze konsumentów. I to są ewidentnie praktyki korporacyjne, które są typowo nastawione czysto na no, dojenie z graczy pieniędzy. Zaczynając od tego, że po prostu już nie posiadamy gier, przechodząc do różnych praktyk typu wcześniejsza premiera za pieniądze, które, która oczywiście nie jest wcześniejszą premierą, przechodząc przez wszystkie lootboxy, przechodząc przez N F T i różne, różne tego typu e, sprawy. I ta petycja ma na celu po prostu wymuszenie, w tym oczywiście mówię o tej formie, w której jest napisana, e, bo ta forma jest strasznie, strasznie ogólna i nie bierze bardzo dużo edge case'ów, ale o tym sobie porozmawiamy na samym końcu, dlaczego i tak, i tak mm, uważam, że to jest dobra rzecz, że, że ta petycja została stworzona.
Że po prostu jeżeli gracz kupuje grę, czyli nawet tutaj jest napisane o udzieleniu licencji, to powinien w tę grę móc zagrać jakby do końca świata jeszcze jeden dzień dłużej. Tak, na takiej zasadzie, że jeżeli kupujemy produkt, to z tego produktu możemy korzystać. Tylko tutaj widzę dość dużo edge case'ów, dość dużo takich sytuacji skrajnych, które należałoby przedyskutować i rozwinąć. Ja tutaj właśnie cały czas to podkreślam, że zakładam, że to jest początek dyskusji, bo w tym kształcie, jeżeli, jeżeli byśmy mieli tą petycję i byśmy mieli zawrzeć jakby już w prawie w Unii Europejskiej, bo jest to w Unii Europejskiej, bo w Unii Europejskiej mamy takie narzędzia obywatelskie. Wie, wiecie, Eurokołchoz wiadomo, nie? Tak bardzo Unia bed, ale mamy narzędzia obywatelskie do zgłaszania takiego typu rzeczy. W Ameryczce czy w innych krajach tego po prostu nie ma. Bardzo się cieszę, że mamy narzędzia oddolnego, obywatelskiego jakby zwrócenia uwagi na problemy, które, które są dla nas ważne, które są dla nas ważne jako graczy, moim zdaniem będą dla nas ważne jako ogólnie konsumentów, bo to jest, tutaj zaczyna się to od gier, ale to jest jakby wyjście przeciw pewnym praktykom, które są antykonsumenckie, mogą być antykonsumenckie we wszystkich praktycznie rodzajach, <laughs> moim zdaniem. W każdej części rynku, w której właśnie są świadczone usługi, czy są sprzedawane rzeczy, mogą, mogą być takie praktyki zastosowane. My już to widzimy. Po prostu coraz bardziej, coraz bardziej nie posiadamy własności, tylko wykupujemy abonamenty, albo jesteśmy zmuszani do wykupowania, wykupowania abonamentów, albo do wykupowania tylko dostępu, a nie do zakupowania e, danego produktu. Ale tutaj ogólnie nie będziemy się rozwijać, bo ta ten film by zajął jakiś miliard godzin. Jeżeli byśmy przyjęli to w takiej formie, jakiej tutaj ogólnie jest, czyli nie ma czegoś takiego jak dostęp, abonament, czy licencja po prostu na e, u, użytkowanie danej gry, tylko jakby jak jest gra i kupujemy grę, to kilka segmentów naszego rynku po prostu przestanie się opłacać e, albo zostanie porzuconych, bo działają po prostu na zasadzie dostępu do tych, e, do tych usług. Na przykład gry jako usługi. Ja wiem, można mieć stosunek do gier jako usług i ja też taki mam, ja po prostu nie lubię gier jako usług. Czyli opartej na przykład tylko o abonament i kupujemy jakiś hub, który, do którego mamy dostęp. Tak naprawdę ten model rozgrywki opiera się nie o posiadanie gry, tylko o dostęp do pewnej usługi. Gry jako usługi. Jest to usługa. Jeżeli idziesz do kina, to usługą jest to, że możesz zobaczyć film. Jeżeli idziesz do szewca, to usługą jest naprawa butów. Jeżeli idziesz do jakiejkolwiek osoby, która świadczy ci usługę, to jest to usługa, a nie posiadanie wartości. Tak więc to jest gra jako usługa i ja nie lubię tego modelu, ale w tym, jak jest zawarta ta petycja i w tym, jak jest napisana, jakby model gry jako usługi przestaje istnieć. I tutaj w różnych dyskusjach padały argumenty, że no ale przecież możemy to rozdzielić, że na przykład możemy to podzielić na gry single i gry multiplayer, albo zostawić gry jako usługi jako taką furtkę, gdzie twórcy będą mogli e, po prostu sprzedawać nam dostęp do tych usług. No ale nie ukrywajmy, to są korposy, to są wydawcy, którzy po prostu już mają takie działy prawne, takie fikołki będą odstawiać. W momencie wejścia tego prawa każda gra będzie grą usługą. Po prostu. Pewnie gdybyśmy wprowadzili jakieś mm, definicje prawne i zakładam, tutaj jest moja bardzo dobra wola, zakładam, że te definicje prawne powstaną po tym, jak na przykład ta, ta inicjatywa przechodzi i już w Parlamencie Europejskim jest przegadywana szerzej, bardziej szczegółowo i dopiero ten akt prawny, który miałby wyjść, będzie patrzył po prostu na rynek gier bardziej w detalu niż, niż szerzej. I to jest tak jakby moja największa obawa związana z tym, że jest to bardzo ogólne i nie bierze, nie bierze różnych edge case'ów, ale przejdźmy sobie do zadawanych najczęściej pytań i sobie porozmawiajmy o poszczególnych z nich, bo tam jest bardzo dużo fajnie wypisanych pytań, jest dużo odpowiedzi i ja mam kilka tutaj rzeczy do dopowiedzenia. Okej. Tutaj pierwszy argument, dlaczego ludzie powinni zwracać uwagę na niszczenie gier i tutaj jest podany, jeden z argumentów jest podanym jako ponadto gry wideo to unikalne dzieła kreatywne, koncepcja niszczenia każdej istniejącej kopii książki, piosenki, filmu byłaby uważana za kulturową stratę dla społeczeństwa. Tylko mam z tym jeden problem, mam z tym kilka problemów. Po pierwsze, e, jesteśmy za wcześnie w tej dyskusji. Bo tak jak powiedziałem wcześniej, my nie posiadamy gier. Bo teraz chcemy, no żeby można było cały czas grać w tą grę, nawet na dostępie do niej, jakby nawet na licencji, która daje nam dostęp. Ale najpierw trzeba by walczyć to i może ta petycja to też sprawi. Zobaczymy, bo ona jest strasznie ogólna, nie wiemy, że po prostu będziemy posiadać gry i będziemy mogli je kupić na własność. Wtedy, wtedy jakby zachowanie gier wideo i jako dzieło kultury, bo ja uważam, że gry wideo są dziełem kultury, ale jesteśmy nie w tym momencie dyskusji. Jesteśmy na razie w momencie dyskusji, w którym nie mamy nic. Tak naprawdę. A zachowanie i kulturowe zachowanie jakichś dzieł sztuki, dzieł kultury, to jest ostatni, to jest ostatnia jakby <laughs> stacja w tej podróży. My jesteśmy na samym początku, myśmy nawet nie wsiedli do pociągu. Bo kto by się miał, bo to jest dużo problemów, kto by się miał tym zajmować, kto by miał to katalogować, kto by na to płacił pieniądze, czy rządy jakieś, czy jakaś organizacja międzynarodowa. No, to nie jest czas na tę dyskusję. Przejdźmy do kolejnego. Czy nie prosisz firm o niekończące się wsparcie dla gier? Czy to jest nierealistyczne? Jesteśmy za tym, aby wydawcy kończyli wsparcie gry, kiedy zadecydują. Tym, o co prosimy, jest wprowadzenie planu na koniec życia gry, który pozwoli na modyfikowanie lub łatanie gry, tak aby mogła działać na systemach klientów bez konieczności dalszego wsparcia ze strony firmy.
To jest bardzo niejasne, ponieważ co to oznacza? Czyli to oznacza, że twórcy gry do każdej gry, każdej jednej gry muszą wydawać narzędzia moderskie, bo tam, tam jest w ogóle zarzekanie się, że nie żadnych plików kodów źródłowych nie, ale jak ma być modyfikowana gra albo łatana gra bez narzędzi moderskich? Teraz jakby udostępnienie narzędzi moderskich jest ale dobrą wolą tak naprawdę twórcy gry i nie każda gra posiada narzędzia moderskie. I co to też oznacza na systemach klientów, bez konieczności dalszego wsparcia firmy? To oznacza, że mają być takie narzędzia, które pozwolą portować na, na, na przykład kolejne konsole, czy umawiamy się, właśnie to jest, mam największy z tym problem, że to jest tak ogólne. Są tutaj zapisy, które naprawdę, na przykład jest zapis też o, o tym, że nie ingerowanie w żadne działania biznesowe, ale o tym sobie powiemy troszeczkę później o serwerach gier. Ale tutaj właśnie to jest też trochę kontrowersyjne, modyfikowanie lub, łat, lub łatanie gry. Jeżeli przestajemy wspierać naszą grę, to oddanie wszystkich narzędzi w ręce społeczności. I z jednej strony jest to bardzo utopijne i bardzo takie fajne założenie, nie? Że no, oddajemy w ręce społeczności, niech społeczność się bawi. Czy posiadamy dany produkt, czy mamy dalej prawo modyfikować ją i odsprzedawać w zmodyfikowanej formie? Mamy prawo modyfikować ją i stawiać prywatne serwery i zarabiać na tej grze? Czy mamy prawo trochę ją zmodyfikować i wypuścić jako osobną inną grę i na tym zarabiać? Bo tam była wzmianka o nieingerowaniu w żadne praktyki biznesowe, a to jest praktyka biznesowa. O, oczywiście, jeżeli posiadamy ten produkt, to mamy prawo wymagać, żeby ten produkt był używalny, jeżeli go posiadamy, ale nie mamy go prawa odsprzedawać. I to był właśnie problem, który podniósł Pirate Software, że z jednej strony nie dajemy praw społeczności, nie musimy dawać kodów źródłowych, ale jak się wczytujemy po raz kolejny, to jest, musi, musimy dać prawo do modyfikacji, musimy dać prawo do łatania, wspierania na systemach klientów, musimy dać prawo zakładania serwerów i hostowania, co jest z jednej strony, wiesz, nie widzę z tym problemów, ale z drugiej strony można już na tym zarabiać, nie? Jakby postawimy sobie serwer, na tym zarabiamy, albo wiecie, no stworzymy jakieś modyfikacje, na których możemy zarabiać, no bo to będzie pilnował, żeby nie była naruszana ta licencja, jeżeli oddamy już jakby wszystko. Wiem, że da się to jakoś rozwiązać, ale ja tu daję po prostu, nie mówię, że ta, ten, ta petycja jest zła, ja tu rzucam wątpliwości. I tutaj przykład gry, jako, która została dobrze oddana, która jakby była, miała moduł sieciowy, ale została oddana graczom w formie, która jest akceptowalna przez twórców tej petycji, jest Gran Turismo Sport. I co czytamy w wiadomości? Że po dacie zakończenia świadczenia usług nie będzie możliwe korzystanie z usług sieciowych takich jak społeczność, otwarta poczekalnia i tryb sportowy, ani z funkcji sieciowych i przedmiotów do gry sieciowej, takie jak spersonalizowane barwy. Nadal będzie można grać w trybie offline i korzystać z zakupionych dodatków. Czyli zostawiamy tryb single Zostawiamy tryb offline, tracimy niektóre rzeczy, które kupiliśmy, czyli to już jest jakby wbrew temu, co jest yy, napisane w tej petycji, oraz tracimy funkcje sieciowe, które według tej petycji, bo jest tak niesprecyzowana, powinny chyba zostać zachowane, powinni gracze mieć możliwość przywrócenia sobie tych funkcji sieciowych, ale tutaj wyłączone są te funkcje. Nie możemy się pościgać z naszymi znajomymi w trybie szybkiego wyścigu, czy nie możemy uczestniczyć w zawodach sezonowych, ponieważ te funkcje zostały wyłączone. I czy to jest stan, w którym możemy zachować grę i to jest stan, w którym możemy ją zostawić? Czy to już jest odebranie części e, funkcjonalności, za które zapłaciliśmy? Tutaj następne punkty się tyczą gier online, o których już mówiłem wcześniej, nie chcę przedłużać tego, tego filmu. Tutaj, że niektóre gry polegają po prostu wyłącznie na tym, że łączymy się z serwerem i gramy sobie z innymi graczami, na przykład jak gry M M O R P G. I tutaj Pirate Software podniósł argument, że jeżeli nawet chcemy zachować to doświadczenie z gry M M O R P G, to nie możemy go zachować. Jeżeli na serwerze jest tutaj, to jest przykład, że jest pięć tysięcy osób, to nie będziemy mieli takiego samego doświadczenia, jeżeli będzie tam dziesięć osób naszych kumpli albo pięćset osób jakiegoś tam małego prywatnego serwera. Ale moim zdaniem to już jest pójście o wiele, o wiele za daleko. E, <clears throat> Tutaj chodzi o możliwość i tutaj są we mnie dwa wilki. Podyskutujmy o tym, bo z jednej strony widzę możliwość tego, że jeżeli gra jest porzucana, to są udostępniane narzędzia, które pozwolą otworzyć prywatne serwery, żeby, gra, żeby gracze mogli dalej kontynuować grę i mieli taką możliwość, żeby sobie postawić lokalny serwer, ale z drugiej strony mamy tą obawę, że ktoś po prostu otworzy taki serwer i zacznie na tym zarabiać. Ja wiem, że są przykłady po prostu prywatnych serwerów Blizzarda, sam grałem na Sunwellu, które zarabiają sobie na tym, że prowadzą nielegalne tak naprawdę serwery. Dzisiaj Blizzard postęp, jakieś kroki prawne podejmuje, żeby ludzie grali po prostu na ich serwerach i płacili abonament, ale jeżeli porzucą WoWa, to jakby otwiera to furtkę na zarabianie e, osobom trzecim na twoim produkcie. Tutaj się posłużę przykładem z życia, e, że tak powiem, realnego, bo ludzie tutaj bardzo lubią e, tutaj przykłady z życia realnego przykładać. To jest tak, jakby kupujesz sobie dostęp do pływalni i kupujesz sobie dostęp unlimited do pływalni. Ale w twojej umowie dostępu unlimited do pływalni jest określone, jest taki zapis, że do, masz dostęp do tej pływalni, dopóki pływalnia istnieje, dopóki pływalnia jest prowadzona. I idziesz pewnego do tej dnia do tej pływalni i po prostu właściciel pływalni ogłasza, że no niestety jest nierentowne, wyłączam tą pływalnię, bo chodzisz tylko ty i twój stary na nią. I w, jakby w tej wersji rzeczywistości, jeżeli byśmy przyjęli te zasady jakby bez tych wyjątków jakichś albo bez dyskusji, które są w tej petycji, właściciel tej pływalni powinien udostępnić ci budynek pływalni. Oczywiście nie musi napełniać basenu wodą, nie musi go czyścić, nie musi nic zapewniać, ale musi ci udostępnić budynek i ty możesz w tym budynku sprzedawać bilety na swoją pływalnię. Czy naprawdę można oczekiwać, że wszystkie funkcje w grze online będą działać, gdy wsparcie się kończy? Niekoniecznie. Rozumiemy, że niektóre funkcje mogą być niepraktyczne dla użytkownika końcowego, jeżeli działa na serwerze, tylko na systemie użytkownika końcowego. Mimo to widzimy możliwość kontynuowania gry w jakiejkolwiek formie jako uzasadnione żądanie od firm, których klienci dali pieniądze. To jest tak przetłumaczone. Jest duża różnica pomiędzy grą brakuje kilku funkcji, a niemożliwością jej uruchomienia w jakiejkolwiek formie. W jakiej formie? W sensie, jakie, tak na zasadzie tego Gran Turismo. Okej, to jest jakby racjonalne, nie? Że dobra, wyłączamy niektóre funkcje, jak te kolorki dla samochodów, ale już na przykład połączenie się z kimś i szybka gra albo turniej. Na przykład jeżeli mamy Gran Turismo, udostępnimy tryb offline, że możemy jeździć sobie tylko samochodzikiem po torze, to czy to już jest wystarczające, czy nie? Co to znaczy w jakiejkolwiek formie? Jak ja udostępnię, jak ja stworzę grę i udostępnię ją graczom, że mogą odpalić menu główne i mogą sobie wejść do pustego świata, gdzie nic nie ma i pochodzić, czy to jest wystarczające, czy nie. I to jest dla mnie największa zagadka. Ten punkt. Ten punkt był dla mnie jedną też z dużych wątpliwości. Czy firmy nie są do tego niezdolne ze względu na umowy licencyjne z innymi firmami, które wygasają po określonym czasie, tak jak z muzyką, innymi rodzajami oprogramowania, markami produktów? Nie. Chociaż wygasające umowy licencyjne mogą stanowić problem dla branży gier wideo, mogą być tylko powstrzymywane, e, powstrzymywać firmę przed sprzedażą dodatkowych kopii gry. Szczerze, jestem za cienki w uszach i za cienki bolek jestem trochę w kwestiach prawnych. Bo co z sytuacją, jeżeli mamy grę z licencjonowaną muzyką i samochodami? Na przykład, nie wiem, G T A albo Gran Turismo. Bo już mieliśmy sytuację na rynku, gdzie na przykład wychodziła Mafia w tej pierwszej wersji, ale bez oryginalnej muzyki, bo się skończyła licencja. Nie można już było pobrać gry jakby ze Steama, tej oryginalnej wersji. I chyba San Andreas i kilka G T A chyba też to spotkało, że po prostu kończyła się licencja. I tutaj musi ktoś się bardziej obeznany w prawie wypowiedzieć, czy to nie byłoby problemem, jeżeli byśmy mieli na przykład grę, yy, nawet grę online, w której musielibyśmy udostępnić serwery, ale na tej grze online by były na przykład licencjonowane samochody, na których licencję dostał wydawca powiedzmy, że na dziesięć lat, bo takie są licencje. I co po tym czasie? Czy jeżeli kupujemy już produkt i on zawiera licencjonowane e, elementy, to ta licencja już jest w nieskończoność przedłużana? To jest moje pytanie, nie wiem, tutaj, tutaj widzę jakby duży problem w tym, ale może tego problemu nie ma. To jest kilka z moich wątpliwości, jakie mam e, co do tej petycji i chciałbym to podkreślić jeszcze po tysiąckroć. Czy uważam, że praktyki, które teraz są stosowane, są nieuczciwe i musimy coś z tym zrobić i musimy zacząć o tym dyskutować? Oczywiście, że tak. Jesteśmy w bardzo słabej pozycji jako konsumenci gier wideo, bo tak naprawdę nie posiadamy gier. Tak naprawdę Kupujemy sobie do nich dostęp, a do gier, do usług to już w ogóle jako założenia. Ja zakładam, że to jest kupowanie dostępu, a nie kupowanie samej gry. Jest potrzebna taka petycja i taka, takie zaczęcie dyskusji. Co możemy z tym zrobić? Tylko problem mam z tą dyskusją taki, że bardzo dużo osób, które widziałem właśnie na necie, bierze sobie te cele tej petycji i mówi, że tak ma być i tak ma być to ustalone, że tak ma być to wprowadzone. I ja wiem, że to jest mega prokonsumenckie i rozumiem argumenty, że dlaczego mamy się patrzeć na jakieś korposy, które nas i tak doją, po prostu robimy prokonsumenckie i mamy to w dupie. Dla mnie to jest trochę opcja atomowa i widzę dużo edge case'ów, które może mnie nie dotyczą, ale które mogą być problematyczne. To nie jest tak, że nie, zostawcie status quo i zostawcie korporacje takie, jakie są, bo one robią dla nas dobrze. Nie. Jebać to. I fajnie, że jest ta petycja, fajnie, że zaczynamy dyskusję. I nawet skłaniam się do podpisania jej, żeby właśnie rozpocząć dyskusję. I już ta petycja wygrała, bo ja, nagra- bo ja nagrywam film, jest już dużo filmów, dyskutujemy, yy, przerzucamy się argumentami i właśnie fajnie, że to się dzieje. Już ta petycja wygrała. Tylko trzeba się <laughs> zastanowić i po prostu sobie dogadać szczegóły i dogadać właśnie takie rzeczy, które są dla mnie kontrowersyjne. Jako gracza, jako twórcy gier, nie patrzę na to jako twórcy, jakby twórcy sensu stricte. Wiecie dlaczego? Mój cały film jest z perspektywy gracza. Oczywiście moja perspektywa twórcy gier też mi każe patrzeć trochę szerzej i może trochę bardziej przychylnym okiem na to, jak są gry wydawane i co by się wiązało właśnie z, taki, z takim ustaleniem i z takimi, z takimi zasadami, jakby to weszło straightforward w ten sposób. Więc ja prawdopodobnie tą petycję podpiszę. Podoba mi się po prostu popchnięcie sprawy dalej, ale to są moje wątpliwości, więc yy, zacznijmy dyskusję. Zapraszam do komentarzy, ten film był mega długi, można go słuchać sobie jako podcast. Zapraszam do komentarzy, a ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.
Głos Artura z kosmosu. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Daj subskrypcję, łapkę w górę i komentarz. Na ekranie zobaczysz propozycje kolejnych filmów ziemskiego Artura. Linki do jego social mediów znajdziesz w opisie filmu. Jeżeli spodobała Ci się ta transmisja, możesz wesprzeć ziemskiego Artura na portalu Patronite. Bez odbioru.